Ciągle wspominam te momenty, kiedy każdą wolną chwilę można było tutaj przyjeżdżać i tak po prostu dla przyjemności przebywania w tym wspaniałym miejscu, które nie dało się inaczej nazywać jak tylko rajem i tak to miejsce nazywałem, gdzie z przyjemnością przenosiło się tony cegieł do budowy tego miejsca i po prostu się tutaj było.
To taka osobista utrata dla wielu ludzi, dla Państwa też.
Tak, można tak powiedzieć, że bardzo przyjemnie spędzało się tu czas i ja bardzo dobrze wspominam na przykład rajd konny, ale wiem, że też Zielenin wychodził na zewnątrz, bo w ostatnie święta, znaczy nie te, bo nas nie było, ale w poprzednim roku to mieliśmy kolędników właśnie z Zielenina. Bardzo fajna niespodzianka. <clears throat> Zmęczeni siedzieliśmy w domu, dzwonek do drzwi i kolenda na ustach i przyjechali kolędnicy z Zielenina. Także i Zielenin był w naszych domach i my w Zieleninie. Tak to wyglądało.
Ten dworek tworzyli ludzie, spędzali tu miło czas, ale Państwo tutaj pracowali. To było Państwa miejsce do życia i Państwa miejsce pracy.
Tak, tutaj prowadziliśmy agroturystykę szeroko rozumianą. Były tu zajęcia z końmi, jazdy konne, spędzanie wolnego czasu we wszelkich możliwych formach na świeżym powietrzu, czyli ogniska, kuligi zimą, jakieś przejażdżki wozem. No i to, co dało się zrobić tutaj w domu, czyli wszelkiego rodzaju warsztaty kulinarne, fotograficzne, najróżniejsze spotkania muzyczne, również spotkania, koncerty takie w wąskim gronie. Naprawdę było tego mnóstwo.
Teraz to miejsce straciliście. Gdzie mieszkacie? Gdzie się podziewacie z dziećmi?
No więc na razie mieszkamy u rodziny Ani, tam w Pruszczu Gdańskim. Mamy trochę daleko z dziećmi do szkoły. Na pewno docelowo chcemy mieszkać tu. Będziemy starali się ze wszystkich sił tutaj działać. Współpracujemy z wójtem, który już deklarował swoją pomoc w zakupie czy też wynajęciu domku holenderskiego. Mamy taki domek holenderski, już gdzieś tam oglądaliśmy to. Chcielibyśmy to jak najszybciej zrealizować, żeby móc być tutaj blisko, nie kumulować tych kosztów, wręcz pracować i zarabiać na dalszy rozwój tego miejsca i obudowę.
My umawialiśmy się telefonicznie z wójtem gminy.